Wszystkich bardzo serdecznie. Kamerka. <laughs> Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Areny Paladynem. To jest odcinek, czy część odcinka, jest to odcinek, tam chyba wait for a minute, osiemnasty chyba, nie? Tak. Part drugi, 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 drugi. Dobrze. Gramy sobie Paladynem, dużo, dużo tam ma smoków, dużo tam e, dwa miecze chyba, dwie konsekracje, equality, white pyromancer, znaczy równość, o kurde, e, konsekracje, e, dziki piromanta, jakieś tam fajne karty.
Będę walczyć z honorem.
Uuu, fajnie, fajne.
Sprawiedliwość żąda pomsty.
Zostawimy to. Fajny by był jeszcze zombiak. Może tą czwórkę? Nie. Może trójkę mogę wymienić. Jakbyśmy dostali zombiaka, to byłoby super. Grimbart. Okay. Czy jakbyśmy dostali tą za trzy babkę, tą mechatorkę, czy jak ona się nazywa. O, fajnie. Chyba minibot, chyba minibot. Chociaż jeśli by miał tego Blood Knighta, nie? I ten za krwawego rycerza, rycerza za trzy, który zbija wszystkim boskie tarcze. No, to było słabe. Jeśli da teraz tego, to się po prostu nie wiem, co zrobię. Zawiodę. Smoczek pójdzie się paść. Monetka i co za trzy. Mamy coś takiego. A myślę, że raz na łamot będzie super. Fajnie jakbyśmy konsekrację dostali, bo on prawdopodobnie pójdzie tak, coś doda, nie? Fajnie jakby to miało dwa życia. Konsekrację i, i bieg po, po stole, nie? Było całkiem okej. Pokora. Gdzie ktoś gra pokorę? Dziwne. I co, kolego, walniesz? Błagam, nie zabijaj mi smoka. Jest! No to kurde, zapłacisz co ten błąd. O, fajne.
Za sprawiedliwość.
To wcale nie głupie. Nie, traf. Oh my god. Zabijemy to sobie, bo on oczywiście może zbufować, tak? Kurde. Jest teraz bezwartościowy. Jeśli miałbym silence. Właśnie. Do ciągu kart w tym deku brakuje silence'a jakiegoś i tak dalej. I to coś może jeszcze, nie wiem. Okej, my sobie to zabijemy, myślę. Dobra, okej. Zabij. No. Cofamy sobie to? Czemu nie, nie? Ale myślę, że łączek? Czy coś takiego? Bo chodzi mi o to, że mamy gonek na ręce za pięć many. Co on może za pięć many zagrać? Ech. Olać.
Możemy też pandę mogliśmy w sumie cofnąć ogra. No nie? To dobre zagranie. Bo co innego byśmy tu cofali. Ewentualnie to nie. Bo ten ogr jest taki, no, zabijator, masakrator wsparcia. <laughs> Taki jeden jeden. Ile trafi, nie?
Tak sobie myślę.
No co sobie myślisz, kolego? Mapa znak Sramosa.
Gotów, panie.
Gdzieś było ten. E, o, konserwa. Nie, konserwa nie. Chociaż... Nie. Eee,
Za sprawiedliwość.
Dopiszę ci to do rachunku.
Osłony w górę, alarm czerwony.
coś takiego. Dopiszę ci to do rachunku.
Pozwól mi się zastanowić.
Co mi się tu stało? <laughs> Kurde, mam burz na głowie. O, koszatniczka coś wścina. No co? Turutun, turutun. Też niedługo gra, nie?
Hmm. Tego się spodziewasz?
Nie. Spodziewam się tego. Myślę nad tym. Ale to takie... To jest dobre, myślę. I olać go?
Jeszcze kolejeczkę?
Co jeśli ma konsekrację? Zabija mi to to, jeśli go spinguję tak.
Jeszcze kolejeczkę?
Nie. Jeszcze kolejeczkę. Zabijmy tak szczerze.
Broń w gotowości.
No, szkoda mi tego gorzelnika, no ale mech. Niestety. Fajne combo, też combo. Combo, brzucho, gruby brzucho, ogra. No raczej nie combo, ale...
Tak sobie myślę.
W ogóle mam taki problem z kamerką, że ja się ustawić do niej nie mogę. To znaczy teraz mi się fajnie, nie siedzi. Eee, Hearthstone jest taką grą, którą mogę sobie po prostu rękami, że tak powiem, coś mogę sobie... O, o. To jest taki misplay chyba, bo jakbym go silensował, nie? I to takie słabe by było.
Co powiesz na to?
Możemy tak i tak. I golem nam zostaje. To jest zagranie dobre według mnie. Bo to są mniejsze miniony, które nam giną od byle czego tak naprawdę.
Dobre zagranie. Oby strzegli mnie przodkowie.
No. Coś takiego.
Czekam na rozkaz.
A on zużył chyba pokorę, tak? Jedną mi się wydaje, na ogra, nie?
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
I właśnie Hearthstone jest taką grą, którą mogę sobie po prostu tutaj opierać jedną ręką, jedną grę grać. To jest takie całkiem wygodne, tak wam powiem. Ale tak w innych grach często muszę tak, nie wiem, no tak. Często mi się źle siedzi. To jest Lethal nadal. Lethal. O, konserwą. Mm. Czy heal coś zmienia? E, uleczy się. I za free go zabija, tak? Mech. Wybierzmy coś fajnego. Brzmi jak top deck.
To walka. Czekam na rozkaz.
Mogłem chyba silence'ować. E, tfu.
Gotowe.
Zamrozić go. Równie dobrze. Kurde, że dobro, znaczy, że tego True Silvera zagrał, nie? Ech. Zacząłem się w ogóle zastanawiać, bo oglądałem końcówkę poprzedniego, czy poprzedniej części odcinka i właśnie pierwszej części od tej areny z pa Paladynem.
Pozwól mi się zastanowić.
I zacząłem się zastanawiać, czy ja nie zmisowałem czasami Lithalu parę razy, bo to miałem strasznie duży stół, nie? Czy on nie celował w niego? Aha, no... Dobre zagranie, no raczej za zero nic nie dobierzesz, nie? Innervate, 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 Deathwing.
Zwycięstwo błysk horda pomsty. Dobre zagranie.
Dobre zagranie. Okej, fajnie, fajnie. Jedziemy dalej naszym deckiem. Kurde, fajnie. Mamy naprawdę tutaj te... Cieszę się z tych kart tutaj. Są podwojone. Dwie pokory nie są wcale takie głupie. Sylwana. Ktoś zapomniał. Słabą część deku w ogóle. Może jedna pokora by wystarczyła. Ręka ochrony nie jest słaba wcale. Mi się wydaje. Słabą częścią deku może... Alchemik nie jest głupi z dwoma pokorami, więc może niekoniecznie. Miecz Sprawiedliwości jest ok. Myślę, że on jest słabą częścią deku. On w pewnym sensie. Pomimo dwóch konsekracji. Ehm, Wojenny golem. Wolałbym doktor Boom, doktora Booma. <laughs> Nie no, on jest okej. Na arenach jest okej, golem wojenny. Jeśli nie widzieliście, znaczy ja tam się wypowiadałem w ogóle na temat golemów występujących w grze. W ogóle to jest żywiołak mrozu, nie? Czekajcie, czekajcie, może zdążę? Tak, żywiołak mrozu, nie golem. Myślę, że sprawdzę szybko internety.
Nie będziecie słyszeć dźwięku z Hearthstone'a, ale muszę coś sprawdzić po prostu. Znaczy nie muszę, ale po prostu mi się nudzi przy tym czekaniu i chcę sobie po prostu sprawdzić. Za odcinki ktoś wysłał. <laughs> Facebooki też. Nie, bo mi się jeszcze coś włączy głupiego. Już widziałem jakiś dziwny filmik na jakiejś stronie polajkowanej. Na jakichś innych, kurde, grupach na fejsie. Jakieś dziwne filmiki, już nie chciałem, żebym się puścił na odcinku. Ktoś tam jadł ogórka i takiego <laughs> było.
Niech rozpoczną się łowy.
O! Okej, okay. Big Old wychodzi z gry.
Będę walczyć z honorem.
Pokora. No tak nie. Konsekracja, myślę nad konsekracją, ale nie. I True Silver jest ok, ale chcemy coś fajniejszego. O, wolałem True Silvera, szczerze, niż Sylwany. Hmm. Sylwana nie jest głupia. Oh my god, co Face Counter. Okej.
Osłony w górę, alarm czerwony.
Jeśli miałby Glaivizukę, to to jest gorsze zagranie. Glaivizuka to jest ta broń, która dwa, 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 tfu, za dwa many jest to broń z dwoma ataku i dwoma wytrzymałości, która daje jeden plus jeden do ataku stronnikowi, tak? No więc to by było słabe, bo on by się skrócił tak. Okej, to jest pewnie wytentekowanie, w sensie wycofanie czy coś.
Broń w gotowości.
Caj to puścić ci no krwi.
To nie jest takie głupie. O, wątpię, żeby się skracał nimi. Jeśli ma wilka, to ja go na Riot. Ale... <laughs> Ma wilka, o, wykrakałem. Oh my goodness. Ale jeśli pójdziesz w twarz, to ja cię kocham po prostu. A. Znaczy, pójście w twarz było takie dobre. Zdziwiłbym się, jakby się nie skrócił, bo bym po prostu zabił wilka za darmo, nie? No dobra, coś, coś tu... O. To jest spoko.
Za sprawiedliwość.
Kombo z tym. Okej. Dobra. Fajnie mi się karty ułożyły, nie? Szczęściarz. Boy, boyo, boyo, boyo. What the fuck? Co to gra? Nie wiem, jakie musiał mieć karty, żeby to za... Ech, zagramy to, pomimo braku smoka, tak?
Mam ważną pracę.
Powiedzmy, że to jest trzy na pięć, bo mieliśmy smoka. Ej, ale może się ten nabrać, nie no, wątpię. <laughs> Ale sądząc po jego kartach, jakie ma, to tak... I tyłu kart, no to, to jest tak jak rozpoznawanie, czy koleś jest cheaterem po skinach w C S-ie, nie? <laughs> Dobre zagranie.
Giermek, do mnie!
Ale czy walimy tu? Nie chyba.
Gotów, panie.
Możemy zagrać w następnej turze to i to. Żeby miecz wykończyć? No okej. Kurde, to jest fajne. Fajna arenka, powiem wam. Na razie mi dobrze idzie, także nagrywam sobie po prostu serię nagrań. Nie dziwcie się, że nie mam tą samą koszulkę, ale po prostu um, nagrywam to po kolejnym odcinku, tak? Jakieś pięć minut przerwy może tylko, żeby nazwać filmik.
Tak sobie myślę.
I co sobie myśliłeś? Halo? Sylwana? Jak jakieś dobre zagranie, ale... Chyba nie.
Czekam na rozkaz. Za sprawiedliwość.
The fuck? No dobra.
Za sprawiedliwość.
Okej, przestanę się rozpraszać. Spokój się. Ja się kurde leczy. No, to jest taki... Na paladyna to jeszcze nie jest złe, bo to zabija te, nie? Się leczy. No. Jakby ta kreatura była dwa na cztery, już byłaby nieco lepsza. Ale z buffami ta kreatura jest... Mm-hmm. What the fuck, to to gra. To gra strzał kobry. Ej, ale ja mam mało H P, nie? Wy się śmiejcie, ale... Znaczy, ten... Ja się nie śmieję.
Pokażę im. Już ja im pokażę.
Co im pokażę? Nie, nie zaatakował, nie? O.
Za sprawiedliwość. Do walki!
Nie miej sekretu. Błagam. Aaaa!
Za sprawiedliwość.
Dobra, nie są smoki. Nie, smoki. The fuck. Sylwana? Snipe?
Nie mam czasu na gierki.
Gotowe.
Nie snipe. <laughs> Zakryłem się rękami, to na pewno coś da. Czy snipe nie był... No, snipe by mógł mu zblokować coś, bo jakby miał jakiegoś stronnika, ona by mogła zginąć i coś porwać, tak? Jeśli to jest freezing trap, to ja po prostu nie wiem, co z tym zrobię. Ale mamy fajne, bo mamy strasznie fajne spowolniatory i w ogóle. O! Nie, nie jest. Wciąż jest to pięć pięć. Jeśli to jest freezing trap, to to był misplay, jak cholera. No to, to, to to jest explosive trap.
Zajumam to sobie, dobra?
Na bank.
Nikt nie przeżyje.
Tak.
Nie był misplay. Chociaż mogłem tak. Nie, bo to by... Dobra, zrobimy tak.
Czekam na rozkazy.
Jeszcze może być misdirection? Nie, chyba nie. To chyba jak atakuje stronnika też to się liczy. Chyba, nie wiem, nie pamiętam. Ja tak mówiłem po angielsku te nazwy wszystkie, ale... What the fuck? What the fuck? Ten koleś kurde ma za karty, nie? Nie wierzę w niego.
Do walki!
No, Explosive Trap. Takie słabe strasznie. Kurde, gdyby ta Sylwana nie była...
Nikt nie przeżyje.
Oh my god. Oh my god.
Nikt nie przeżyje.
Dam w twarz. Explosive Shot zblokowany. Trochę. Uwaga. Demolition. Dobra. To ci zginie, kolego. Okej, okej, okej. Mamy zagranie. Okej. Kurde. Halo. Co się stało? Błagam, niech, nie, niech mam internet. Dobra, okej.
Czekam na sprawiedliwość.
Zagramy to? Dobra, zagramy to. Musimy coś mieć na stole. Eee, zaraz... Okej, jestem. Czy był jakiś rage? Co on mi zabił? <laughs> Okej. <laughs> Dobra. E, uleczymy się?
Czekam na rozkazy. Za sprawiedliwość.
Tak, <laughs> jakby miał tą legendę za osiem, on by mnie zabił. <laughs> Wątpię, żeby w to miał, ale, ale jakby co.
To ja spuściłem psy.
Okej. No, to, to nie wygląda na, na, na to, co, co tak... Ten król Crush, Kruszor. Wiecie co mnie. Dobra. Weź się sraj. O kurde, ja zapomniałem, że mam go. <laughs> Zrąbałem, nie? Mógł zrąbać, ale <laughs> ups. <laughs> Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Wybaczcie, że na chwilę musiałem odejść, ale widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o kciuku w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Powiedziałem to już trzeci raz. Cześć wam na razie, pa pa.